Dzięki, Tomek, za nominację. Każdy walczy z koroną na swój własny sposób. Pozdrawiam.
I be calling AP, he be got all this loud.
Uwaga korona, raz, dwa, raz, dwa. Ona zbliża się do twego miasta. Wychodząc nie zapomnij maska. Kwarantanna powinna być karkówka i kiełbaska. Żeby chorych była garstka, niepotrzebna jest łaska. Się pomaga, weź zrób przelew kaska. Dziwicie, że przedsiębiorcy warczą, bo wracają na tarczy, a mieli starczą. Jaką tarczą perypetie jak w ranczo. Oni nami gardzą na grobach tańcząc. Za jakiś czas będziemy wspominać lockdown. 4 rundy COVID-19 knockdown. Bo w społeczeństwie siła jest jak bomba, że nawet Władek Putin w Kremlu by to oglądał. Dziś każda morda chce pomagać i ma rację. Pomagajmy, dzięki za nominację. Dzięki za nominację jeszcze raz. Ja chciałbym ze swojej strony nominować Mateusz Bierek Biernat, Karol Dubik Dubicki i Patryk Kun. Dzięki wielkie.
I be calling AP, he be got all this loud.